To będziesz dobijać do tych drzwi pewnie.
Nie.
<laughs>
Wcale nie.
Tka.
Nie. Marchewki.
<laughs> Zobaczymy.
O, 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 o.
Gdzie te marchwie?
Naprawdę.
<laughs> Głodomor marchwiowy. Idę jeszcze raz zobaczę, może króliki będą. Coraz mniej fooda się robi. Przydałoby się posadzić <laughs> jakieś roślinki. <laughs> Żeby
Posadź se.
<laughs> Jakiś czarny królik. Dziwne. Drugi czarny królik, jakieś takie sklątwowane. Kit tam i tak je zjem. Ty, te króliki się czarne zrobiły. Bez kitu, no, normalnie.
Jak to?
Czarne króliki. Nawet jak biegają po ziemi, nie? To są czarne. Może zima jakaś idzie, albo co, nie wiem, futro zapuściły. <laughs> Kit wie. Nie wiem, o co chodzi.
5 minutes later.
Też nie powiem, twoje króliki mnie prawie ocaliły. Bo jak już biegałam, to ja taka odo, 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 odo.
Ta miałaś też takie czarne te króliki?
Nie.
A, normalne były.
Myślę, że to po prostu ty byłeś już.
O, no. Tak, to już to szaleństwo pewnie wchodziło. Ty, ale to tak fajnie realistycznie wychodzi, patrz, jak wtedy ci zacząłem mówić, ty, te króliki są czarne, <laughs> one są potworami.
No. Ja siedziałam w tym kampie, kopałam sobie ziemię, taka what the fuck?
No. O czym on gada, nie?
Dokładnie.
<laughs> Ej, pająk tam jest, no.
To ja jestem.
A, <laughs> okej.
<laughs> Chodziło mi o indyka.
O. <laughs> Będziesz straszyć, kurde.
I am a monster.
Taka bestia.
Mhm.
<laughs> Jaki kapelusz masz?
<laughs> Nie przejmuj się.
<laughs> Pająk z kapeluszem, nie? Słomianym. Jak ten, strach na wróble trochę.
Się nie śmiać ze mnie.
<laughs>
Po prostu zazdrościsz.
No, żebyś wiedziała. Też bym chciał taki kapelusz stylowy.
O, mnie tam grzyba na surowo i mi połowę rozumu odjęło.
Omg.
Nie jestem za mądrym pająkiem.
Jakieś halucynacje teraz będziesz mieć po grzybach.
I'm scared. No już widzę jakieś cienie, nie? Które uciekają przede mną.
No, no, no.
Gruj.
Chodź tu, króliku!
<laughs> Trzeba je sposobem łapać, trzeba pułapki.
Nie, ja mam łopatę, mam się jej użyć.
<laughs> O, tabliczka. Zły ogr.
Jeszcze planuję zrobić wstęp zbrojony.
No i git. Ty, chochoł.
<laughs> Wiko!
<laughs> Teraz, dobra, to już nie mogę tamtych rzeczy nazywać chochołami. To jest prawdziwy.
Tak to się robi.
<laughs> A ja tu pułapkę właśnie robiłem.
<laughs>
No cóż.
Nie, tam jakieś pułapki.
<laughs> Bojowy lisiak, no.
I'm pretty.
Tka.
Nasze pająki lubi, co to będzie? O, pułapka, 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 pa, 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 zapało się.
Mhm. Nie mogę z tym aksem już. On cały czas gada.
<laughs> Mam ciszę, spokój.
Cisza, spokój, co to? Pierwsze słyszę. <laughs> Już tam goni jakieś zwierzątka.
No ba. Co masz dobrego?
Morele suszone.
Fu.
Nie lubisz?
Nie lubię nic suszonego.
Suszonego.
Chyba że rodzynki, ale no.
No to smakuje ten, tak.
Nie, nie, nie.
W miarę podobnie. Tylko nie jest słodkie, no. Ogólnie suszone rzeczy podobnie smakują, mimo tak.
Po co to jeść, jak nie są słodkie?
<laughs> No.
Dotykaj tego!
<laughs> Co to jest?
<laughs> Kompost.
A, <laughs> to jest już...
Ja wiedziałam, że ty to zrobisz, nie? Automatycznie. Jak tylko to po prostu wyjmowałam z plecaka, to byłam taka, jak nic podniesie to jedzenie spleśniałe, nie?
<laughs>
Będzie musiał po prostu tam palucha wsadzić.
No musiał zobaczyć, no.
<laughs>
Nie mógł się powstrzymać. Lubi wsadzać.
Nie wykopuj tego, nie dam! Nie, przestań.
A.
<laughs>
<laughs> To jest ten moment, jak wiesz, przyjdzie na wioskę po jakiejś wyprawie i... <laughs>
Go nosi, rzuca nim.
No.
Tu będą wynalazki.
No i git.
Tutaj będzie ognisko i będzie, nie wiem, kuchnia.
Ognisko domowe.
Tak. I tu możemy też spać.
O.
A to jeszcze nie zaplanowałam. Ogrodzenie.
To duża wioska będzie.
No ba.
Brzmi poważnie.
<laughs> Będę musiała jeszcze prosiaka przywołać.
A tu będzie co?
Co?
Tu.
<laughs> Wychodek.
Wychodek, no.
Nie rzucaj.
Brodę podpaliło.
Jesus.
A w ogóle kamerę da się obracać, wiesz?
Co?
No. Dajesz sobie Q albo E.
Jak? Oh my god!
Więc... <laughs>
Teraz mi to mówisz? I hate you so much.
Lepiej pójść... <laughs> Ale no, tam to trzeba będzie wykopywać teraz, nie?
Oh my god, mogę sobie całkowicie ją
<laughs> Jak się kręci.
I hate you. I hate you.
Nie, no dasz radę.
To jest bez sensu taki.
Da się chyba poprawić ten płot. <laughs>
To powinieneś ty to robić.
A, no, no. Ja muszę iść po króliki.
To jest mój haber.
Oho. To ja muszę iść.
<laughs>
Gdzie jest dziura? Tu był królik jakiś. Ale chyba go już nie ma. Jest nawet pułapka, widzę.
I don't know.
<laughs> Okej.
To jest wszystko źle.
Oho.
Wszystko jest źle. Ja nie wiedziałam, że można to przekręcać.
<laughs> I don't know.
Wszystko, wszystko jest źle, dosłownie.
Ile mam tych królików już?
A, popsuł mi się młotek. <laughs> Nawet te choinki nie są równe.
<laughs> No, te choinki bardzo nie. <laughs> Tak. <laughs> Jak sadziłaś te choinki, to się tak właśnie zastanawiałem, kurde. Jak ona to...
<laughs>
<laughs> Jak ona to widzi?
Właśnie nie widział.
Co mi się stało? Jestem farfetch'em. <laughs>
What the heck?
I don't know. Co jak mi tak już zostanie? Stałem się jakimś dzikim ptakełem.
Mogę zbudować coś, co będzie pioruny łapało. Żeby w nas biegało.
O!
Na środku drogi. Oh my god. Why are you like this?
Myślałem, że to jest 59 hammerów. <laughs> A to 59%.
Bez przesady, aż tak się nie wściekłam.
<laughs> Narobiła tych hammerów. Ja bym tak z jedną zjadł i możemy w sumie iść na ten. Zwiedzanie. To co, idziemy?
Zostawię kapelusz, czy mi się nie przyda.
Dobra. Kurde, noc zaraz będzie chyba.
No już jest wieczór.
<laughs> No. <laughs> To poszli. Tak. <laughs> To akurat z rana możemy.
<laughs>
<laughs> Się zbierali.
Jadłeś po prostu.
Wielkie...
Twoja wina.
<laughs> Wielkie poruszenie. To wyprawa. <laughs> Zaraz idziemy. Omega.
Ej no.
<laughs> No i poszli. Nawet hammer specjalnie założyłem. <laughs> Się nakręcił.
O, jest zima.
Zima?
No, widzisz, jest taki inny ten.
No, takie jaśniejsze, nie?
My umrzemy.
No. <laughs> Nie no, mamy wagę do ryb.
Prawda, musicie nam teraz to... What?
<laughs> Lisiak już
Ja już tam zawału, nie?
<laughs> domyślam się.
Jak to się stało?
A no.
Co ty zrobiłeś? Czy ty wlałeś konewkę do tego?
Pamiętasz, jak o tym mówiłem, że pozbieram ten lód?
No.
No to ten. Użyłem go na ognisku.
Jaki ty jesteś... Oh my god. Ja to już wszystkim palę, nie?